Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie prosto z Riwiery Tureckiej, a dokładnie z kurortu Belek, który słynie z najbardziej luksusowych i eleganckich hoteli w Turcji. Podczas dzisiejszego spaceru chciałabym Wam zaprezentować jeden z najnowszych i najbardziej ekskluzywnych hoteli, a dokładnie Cullinan Belek. Najpierw jednak kilka słów o nazwie hotelu, dlatego że historia jest dosyć ciekawa. Wiele, wiele lat temu w Afryce Południowej, niedaleko miejscowości Cullinan, znaleziono jeden z największych, najbardziej spektakularnych diamentów na świecie. Hotelarz, który szukał nazwy dla tego miejsca, chciał, aby nazwa kojarzyła się właśnie z czymś ekskluzywnym, niesamowitym i pięknym. Stąd właśnie nazwa Cullinan, czyli diament Antalii, bo nie zapominajmy, że właśnie w regionie Antalii się znajdujemy. Dodam, że właściciel hotelu bardzo często przebywa na terenie tego obiektu i sam osobiście kontroluje jakość usług, a także satysfakcję klientów. Zatrudnił tutaj prawie 1600 osób personelu hotelowego, więc mogą sobie Państwo wyobrazić, jak wiele osób czuwa nad tym, aby było tutaj tak wspaniale, jak jest. Miejsce, w którym się znajdujemy, to przepiękny bar Azur, taka elegancka, relaksacyjno-chilloutowa strefa wypoczynku. Tutaj wieczorami możemy się napić pysznych, importowanych alkoholi marek premium przy muzyce na żywo, która grana jest przez jazzowe zespoły. W tle widzimy też budynek główny i w tym budynku głównym czeka na Was również moc atrakcji. Mamy tam na przykład cukiernię, w której są desery przyrządzane przez najlepszych cukierników. Chocolate Corner, czyli miejsce z czekoladkami ręcznie robionymi. Mamy również Irish Pub, który jest bardzo klimatycznie urządzony i dostępny dla Was 24 godziny na dobę. A także restauracja à la carte 24 godziny na dobę, zawarta w opcji Ultra All Inclusive, w której zjecie posiłki o każdej porze dnia i nocy. Tutaj mamy też restaurację główną, gdzie zjemy śniadania, obiady, kolacje i jeśli chodzi o jedzenie, jest to jeden z największych atutów tego miejsca. Jest naprawdę wykwintne, pięknie podane. Kilka razy w tygodniu zjecie tutaj nawet ostrygi, kawior, owoce morza czy sushi. Obok naszego baru Azur mamy basen, który ma tą samą nazwę. Ten basen to basen relaksacyjny, który ma też wodę podgrzewaną w sezonie zimowym. No i taki przepiękny widok na pola golfowe.
Wspomniałam o polach golfowych. Otóż to jest kolejny atut tego miejsca, dlatego że oprócz hotelu znajduje się tutaj prawdziwy profesjonalny golf club. Mogą tutaj przyjeżdżać na treningi oczywiście amatorzy, ale też sportowcy profesjonalni. Jest tutaj do dyspozycji gości dużo właśnie pól golfowych z kilkudziesięcioma dołkami. Część z nich jest też podświetlana w nocy. No i jeśli są wśród Was osoby, które właśnie lubią golfa i chciały być zakwaterowane jak najbliżej właśnie tych pól golfowych, to zostały specjalnie dla takich osób przygotowane pokoje typu Lagoon Golf i one właśnie mają swoją własną restaurację, swój własny prywatny basen i właśnie różne typy pokoi Lagoon. Jeśli jednak przyjechaliście tutaj po prostu wypocząć, niekoniecznie grać w golfa, możecie znaleźć wiele typów pokoi właśnie w tym budynku głównym. Podstawowy pokój to pokój Superior, który może mieć widok na morze bądź też na pola golfowe. Pokój typu Superior Swim Up, czyli z dostępem do współdzielonego basenu. Mamy też pokoje rodzinne. Pokój rodzinny na przykład z sypialnią oraz z salonem, pokój rodzinny dwupoziomowy, pokój rodzinny dwupoziomowy z dostępem również do współdzielonego basenu. I warto wspomnieć, że wszystkie pokoje typu Swim Up mają te baseny również podgrzewane zimą. Mamy też wyższy standard pokoi, czyli pokoje Grand, Grand Family, Grand Swim Up. Mamy pokoje Lagoons, o których wspomniałam wcześniej, a także luksusowe wille, o których Wam również co nieco opowiem. We wszystkich typach pokoi znajdziemy bardzo bogato wyposażony minibar. Tam oprócz podstawowych produktów takich jak woda, fanta czy cola, znajdziemy też przekąski, słodycze, orzeszki. Oczywiście ten bar jest uzupełniany codziennie. Do każdego typu pokoju przypisanych jest dwóch asystentów WhatsApp, z którymi możecie zamówić restaurację à la carte, którzy Wam towarzyszą już od wejścia do hotelu. Taki asystent WhatsApp prowadzi Was też podczas check-inu do pokoju i pokazuje wszystkie dogodności, jakie w nim znajdziecie. A w pokoju czeka na Was wiele rzeczy. Między innymi inteligentny system kontrolowania klimatyzacji oraz oświetlenia, czyli Smart Control System. Tutaj właśnie możecie sobie też ściągnąć aplikację w hotelu, dzięki której możecie sterować klimatyzacją i oświetleniem, na przykład odpoczywając przy plaży. Dodatkowo, mając tą aplikację, możecie mieć klucz w telefonie, więc nie musicie ze sobą nosić karty. Do tego wszystkie typy pokoi mają usługę turn down service, czyli usługę wieczornego sprzątania, czyli przychodzi wieczorem pani, ścieli Wam pościel, ustawia kapcie do snu i zasłania zasłony. Również znajdziemy w pokojach piękne torby plażowe z logo hotelu, sejf, który jest bezpłatny oraz zestaw do parzenia kawy i herbaty.
Pamiętajcie też, że ten hotel Cullinan Belek jest to nasz produkt Elite, a to oznacza, że wybierając poszczególne typy pokoi, dostajecie indywidualny transfer z lotniska do hotelu i z powrotem luksusowym samochodem. Musielibyście się zdecydować wówczas na zakwaterowanie albo w willach, albo w pokojach typu Lagoon, albo w pokojach typu Grand, czy też Swim Up, Superior Swim Up, czy też na przykład Family Duplex Swim Up. Te pokoje właśnie posiadają nasz Elite Transfer. Teraz co nieco o naszych willach, które mieliście okazję podziwiać i wciąż je widzicie. Mamy 10 luksusowych willi dla bardzo wymagających i zamożnych gości. 8 z nich to wille exclusive, które posiadają 3 sypialnie, natomiast 2 z nich to bardzo duże wille Cullinan, w których znajdziemy 4 sypialnie. Wszystkie sypialnie w tych willach mają własne łazienki. Każda willa posiada piękny basen prywatny, ogród otoczony murem oraz żywopłotem, co też nadaje taki komfort i prywatność. Wszystkie wille mają salon, jadalnię oraz także aneks kuchenny. Wybierając willę, goście otrzymują VIP serwis. To oznacza, że już na lotnisku wita Was butler, czyli Wasz prywatny lokaj, podaje Wam szampana, dzieci dostają zabawki, na przykład właśnie czy klocki Lego w prezencie. Z takim butlerem jedziecie sobie do lotniska, do hotelu, przepraszam, prywatnym, indywidualnym VIP transferem. Oczywiście na lotnisku macie fast track, macie też Sea Plunge. No i moi drodzy, dojeżdżając tutaj właśnie do hotelu, do willi, goście willi nie muszą iść do recepcji, żeby się zameldować. Wozimy ich od razu tutaj do willi. Przychodzi asystent, który pomaga im się zacheck-inować właśnie w takiej willi. Oprócz tego goście willi mają oczywiście usługę turn down service, czyli wieczorne sprzątanie. Mają nielimitowany wstęp do wszystkich restauracji à la carte bezpłatnie. Jedną 30-minutową lekcję gratis, jeśli chodzi o golfa. No i tu również mogą liczyć na bezpłatną kabanę, która się znajduje przy plaży, bądź też na pięknym pomoście, który Wam później pokażę. W pokojach oprócz minibarów czeka też na gości VIP set-up bar, który jest wypełniony kilkoma butelkami importowanych alkoholi premium.
Dochodzimy sobie do naszej przestrzeni basenowej. Basenów jest tutaj bardzo dużo, jest ich kilka. Mają przepiękną kolorystykę wody, dlatego że są zaprojektowane pięknymi turkusowymi kaflami. No i mamy tutaj leżaki w wodzie, które pozwalają na to, że możemy się opalać, a jednocześnie chłodzić nasze ciało wodą. Przy wszystkich leżakach mamy kod QR, który po zeskanowaniu możemy sobie wybrać dowolne drinki, owoce i inne rzeczy. Wpisujemy sobie numer naszego leżaka, no i kelner oczywiście donosi nam prosto do leżaczka to, co sobie zamówiliśmy. Oprócz tego i tak kelnerzy cały czas jeżdżą na rolkach, sprawdzają, czy czegoś nam nie brakuje, więc cały czas macie tutaj profesjonalną obsługę. Na terenie hotelu znajduje się kilka restauracji à la carte. To jest jedna z nich. Oczywiście wieczorem wszystkie z nich są dodatkowo płatne, jeśli byście chcieli zjeść romantyczną kolację we dwoje, ale w ciągu dnia, w tym przepięknym boho stylu, który sobie tutaj widzicie, możecie oczywiście z niej korzystać zupełnie bezpłatnie. To jest akurat restauracja Sapore, która jest włoska, więc znajdziecie tutaj sałatki, makarony i wiele przepysznych potraw. W tle widzimy już nasz bar, Beach Bar Galapagos. Do niego zabiorę Was nieco później. Chciałabym Wam jeszcze pokazać kilka przestrzeni w hotelu. W odległości widać już nasz piękny, ogromny aquapark, w którym znajdziemy 13 zjeżdżalni dla dorosłych, 9 zjeżdżalni dla dzieci, więc jest on dosyć spory. Obok aquaparku znajduje się też mini klub dla dzieci, w którym możemy zostawić bez opieki już nawet maluchy od drugiego roku życia. No i w hotelu nie zapomniano nawet o nastolatkach. Mamy tutaj strefę dla nastolatków, gdzie mogą sobie pograć w PlayStation, mają warsztaty kulinarne, warsztaty taneczne, muzyczne. Mogą się też pouczyć, jak zostać DJ-em. No i mamy kolejną z restauracji à la carte, która wieczorem jest dodatkowo płatna, a w ciągu dnia jest to bezpłatny snack bar z turecką kuchnią. A teraz zabieram Was do Galapagos Beach Club, jeden z najpiękniejszych beach clubów, jakie miałam okazję widzieć w tureckich hotelach. Zapraszam Was serdecznie.
Przepiękny beach club, który jest w boho stylu zaprojektowany, w którym wieczorami odbywają się profesjonalne pokazy, a po tych pokazach odbywają się imprezy z DJ-em i wspaniałym oświetleniem. Widzimy też bar, który przynależy właśnie do tego miejsca, w którym wypijemy importowane alkohole marki premium i pyszne koktajle. W tym barze również raz w miesiącu odbywają się warsztaty kulinarne z kucharzami od gwiazdek Michelin. Właśnie tutaj 2 dni temu mieliśmy okazję witać jednego takiego gościa. On właśnie warsztaty przygotowuje bezpłatnie, czyli można sobie tutaj przyjść, zobaczyć, jak te wszystkie potrawy są przyrządzane. I w ciągu dnia następnego można sobie zarezerwować restaurację à la carte właśnie z potrawami, które on przygotował. Spójrzcie tutaj też na ten przepiękny, klimatyczny beach bar. Naprawdę robi wrażenie. Powoli zapraszam Was w stronę plaży. Jeśli jednak nie lubicie wypoczywać przy basenie albo nie lubicie, jak Wam się przykleja piasek do stóp, możecie wybrać takie miejsce na trawie. Jest ona oczywiście mięciutka. Przy tych leżakach również macie serwis. Możecie także sobie zeskanować kod, wybrać jakiś napój bądź też przekąski i kelner tutaj do Was podjedzie. Natomiast po przeciwnej stronie powoli zbliżamy się do kolejnej restauracji à la carte, tym razem greckiej. Wieczorem jest ona oczywiście dodatkowo płatna, posiada muzykę na żywo i wspaniałe greckie potrawy. A w ciągu dnia to także jest snack bar, z którego mogą korzystać goście hotelowi. Zwróćcie Państwo uwagę, jaka przepiękna architektura. Kolejny bar w tle. Także tutaj tych miejsc gastronomicznych oraz barów jest naprawdę wiele. I jesteśmy już na naszej pięknej, piaszczystej plaży, gdzie piaseczek jest bardzo mięciutki i biały. Serwis oczywiście jest tutaj bezpłatny, a więc parasole, leżaki i ręczniki. Tutaj również macie kod QR, możecie zeskanować sobie ten kod i tutaj do Was także dotrze kelner. No i podejdźmy troszeczkę bliżej, bo mamy jeszcze dwa pomosty, które bym Wam chciała pokazać.
Jeden z tych pomostów to jest pomost dostępny dla wszystkich gości hotelowych. Tam znajdują się leżaki oraz bar, a w nocy odbywają się świetne imprezy z DJ-em. Natomiast drugi pomost to już jest pomost z kabanami, które są dodatkowo płatne. Dwie z tych kaban posiadają też jacuzzi i pamiętajcie, że goście willi mają taką kabanę bezpłatnie. Za tym pomostem znajduje się jeszcze szereg takich właśnie pawilonów na plaży, które również możecie sobie wypożyczyć za dodatkową opłatą. No więc jak widzicie, hotel Cullinan Belek jest to piękne, wspaniałe, luksusowe miejsce. Jeśli więc lubicie zwiedzać hotele, które są nowoczesne, eleganckie i przede wszystkim nowo otwarte, jeśli lubicie mieć jedzenie, gdzie jest ono prawdziwą kulinarną ucztą, możecie też tu spotkać przecież kucharzy z gwiazdkami Michelin, macie wspaniałe animacje na bardzo wysokim poziomie, to w takim razie ten hotel jest właśnie dla Was. Nie zwlekajcie więc ani minuty dłużej, lato się jeszcze nie skończyło, wchodźcie na naszą stronę Coral Travel Poland i rezerwujcie wakacje w Cullinan Belek.